W pewnej kanadyjskiej szkole podstawowej zorganizowano spotkanie dla uczniów klas czwartych i to tylko dla chłopców. Spotkanie prowadził pewien aktywista, który już na początku zadał młodym ludziom takie proste pytanie. Co jest fajnego w byciu chłopcem, a co fajne nie jest? Odpowiedzi były dość zaskakujące, bo okazywało się, że według tam zebranych 50 chłopców, no raczej o wiele więcej rzeczy nie było fajnych. Na przykład nie można się bawić lalkami, trzeba lubić grać w piłkę, trzeba lubić przemoc, jest się zawsze nacenzurowanym, nie można zostać cheerleaderką, nie można płakać, no ale przede wszystkim nie można zostać mamą. To zaskoczyło prowadzącego. Co macie na myśli, mówiąc, że nie można zostać mamą? Przecież każdy z was w przyszłości będzie mógł zostać tatą. Kiedy padły te słowa, nagle zgromadzeni tam chłopcy zaczęli patrzeć jeden na drugiego. Zapadła cisza. Oni nie rozumieli tego języka. Co to znaczy w ogóle zostać tatą? I wtedy oświeciło prowadzącego, że prawdopodobnie większość z tych chłopców żyła bez ojców, albo nawet jeśli ojcowie byli w tych rodzinach, to ewidentnie nie odrobili swojego zadania domowego, bo ich synowie nie rozumieją w ogóle tej roli społecznej, jaką jest bycie ojcem. Ewidentnie stali na krawędzi kryzysu tożsamości męskiej. No właśnie, skoro o kryzysie tożsamości mowa, to jest o nim dużo w dzisiejszym pierwszym czytaniu. Wprawdzie nie jest to kryzys tożsamości męskiej albo żeńskiej, ale kryzys tożsamości w ogóle. Ben Syrach zwraca się do swoich ziomków mieszkających w Jerozolimie, którzy zaczynają się fascynować, tak troszeczkę pogardzać własną kulturą, fascynować się kulturą grecką. W krótkim czasie okazało się, że te słowa będą jeszcze bardziej adekwatne dla innych Żydów żyjących poza ziemią obiecaną, na przykład w Aleksandrii. I zostały one przetłumaczone przez wnuka Ben Syracha na język grecki. I co tam mówi autor? Przede wszystkim mówi do wszystkich tych, którzy tak troszeczkę zaczynają się wstydzić tego, kim są, pod wpływem tej kultury greckiej, takiej oświeconej, takiej nowoczesnej. Zaczyna im się wydawać, bo taki przekaz się sączy, że jak są wierzący, no to są takimi właśnie, jak nie wyznają tych wartości greckich, to są troszeczkę takimi wieśniakami z zapyziałej wsi gdzieś. To takie jest. Natomiast Grecy, o, to jest dopiero naukowe rozumienie świata. Oni mają swój logos, czyli wiedzą, znaleźli kod do rzeczywistości, wiedzą, że logos to jest ta bezosobowa siła, ten rozum, ta zasada i przyczyna, która rządzi światem, a oni mają do niej klucz dostępu. A wy tam Żydzi, czy tam inni jeszcze wieśniacy, co wy tam możecie wiedzieć, prowincjonalni tam mędrkowie.
I do ludzi, którzy dają się nabrać na ten lep, do Żydów, którzy mają kłopot z zdefiniowaniem własnej tożsamości, Ben Syra pisze: ludzie kochani, żadnych kompleksów. Niech oni mają swój bezosobowy logos, a my mamy Bożą obecność, mądrość, która jest obecna wśród nas i daje zawiązać ze sobą więź, relacje. Żadnych kompleksów. Mówi dlatego, że mądrość zapuściła korzenie w sławnym narodzie. Żadnych kompleksów, ludzie kochani. W posiadłości w Pana, w Jego dziedzictwie zapuściła korzenie. Ona tutaj przyszła, wybrała sobie Syjon, tą centralną górę Jerozolimy, by tam zamieszkać symbolicznie pośród tego narodu. Nie macie powodu do tego, żeby jakieś kompleksy odczuwać względem tak zwanych naukowo zorientowanych Greków. Słuchajcie, czy to nie jest coś, z czym i dzisiaj my się mierzymy? Jak ktoś nam powie, że coś jest naukowe, to zaraz łapiemy taki swoisty kompleks, bo my ze swoją religijnością to naukowi nie jesteśmy i naukowe to o wiele lepiej wytłumaczy rzeczywistość, a my chwytamy się tam za zabobonów rzekomo, tak? Bo nie mamy lepszej alternatywy i dlatego, no cóż, tacy biedni jesteśmy w oczach tych, którzy tak naukowo już umieli opisać rzeczywistość. Co więcej, fascynujemy się, niektórzy z nas, różnymi innymi rzeczami, niektórzy na przykład rozwojem osobistym, zamiast sięgnąć do źródeł, gdzie to wszystko już dawno jest opisane. W mojej książce 10 filarów rozwoju osobistego według Biblii taką właśnie tezę forsuję. Ty nie musisz szukać gdzieś tam w buddyzmie, w jodze, w cudach i tak dalej. Nie musisz szukać gdzieś poza chrześcijaństwem, bo tu jest wszystko. Biblia opisała ten cały rozwój osobisty już dawno temu. Innymi słowami, trzeba trochę bardziej się wysilić, ale <laughs> dzisiejsi guru od rozwoju osobistego mogliby się naprawdę uczyć od tego, od autorów biblijnych, takiego postawienia sprawy całościowego rozwoju człowieka. No dobrze, ale dość dygresji. Ważne, że zasygnalizowałem problem, że jest jakiś taki kompleks, który gotowi jesteśmy pochwycić i zrobić swoim, a Syrach mówi, nie ma powodu. On wprawdzie mówi do swoich ludzi, do swoich ziomków, do Żydów, ale ten temat przewija się przez kolejne czytania również. W dzisiejszym fragmencie świętego Jana, początku Ewangelii świętego Jana, słyszymy bardzo trudne słowa o tym, że Słowo stało się ciałem, Słowo było na początku i tak dalej. To dzisiejsze czytania są w ogóle bardzo, bardzo trudne.
Więc na początku mamy takie jakby masło maślane, na początku było Słowo, a Słowo było u Boga i Bogiem było Słowo i w ogóle o co tu chodzi? Otóż święty Jan mówi tutaj w języku greckim, używa tutaj słowo logos. Logos jako słowo. <laughs> Takie jest dokładnie tłumaczenie tego. Ale też Grecy, jak wspomniałem wcześniej, którzy swoją kulturą zdominowali także ten świat, w którym chrześcijaństwo się rozwijało, Grecy przez logos rozumieli coś więcej, taką przyczynę, taki rozum bezosobowy, który przyczynę, zasadę rządzącą tym światem. No i kiedy Jan używa tego słowa, to mówi jakby na takich, stara się jakby dwie grupy odbiorców złapać. Po pierwsze właśnie Greków, którzy mówią o takim bezosobowym rozumie, a on mówi, chwileczkę, i macie rację, logos istnieje, ale logos stał się ciałem, po to, by można było z nim relacje zawrzeć. A do Żydów mówi tak, po pierwsze, kiedy oni słyszą na początku było słowo, to oni słyszą na początku i to im się kojarzy z pierwszą księgą Biblii, czyli z Księgą Rodzaju, prawda? Więc to już budzi pewne skojarzenia, od razu uszy są nastawione, a kiedy słyszą o słowie, że na początku było słowo, to z ich nabożeństw, w których uczestniczyli w synagogach, jako żywo pojawia się, czy gdzieś tam pobrzmiewa słowo memra, czyli słowo. Otóż w tamtym czasie, kiedy na nabożeństwach mówiono o Bogu, to bardzo unikano takiego mówienia, że Bóg coś zrobił. Raczej tak właśnie taki bufor pomiędzy Bogiem a nami i tym buforem było słowo aramejskie memra, ale ono oznacza słowo właśnie, słowo, memra, czyli jego memra przyszła, jego memra to zrobiła i tak dalej. Chodziło o to, żeby taki dystans zdrowy zachować do Boga. My tu stworzenie, a tu Bóg, pomiędzy nami ten, właśnie tak opowiadamy o nim, memra, słowo. Więc to od razu też pobrzmiewa w uszach ówczesnych Żydów. I tak w ten sposób jakby Jan dokonuje czegoś rewolucyjnego, to znaczy pokazuje, czy stara się złowić uszy jednych i drugich słuchaczy i pokazuje im, co jest szokujące dla zarówno jednej, jak i drugiej grupy, właśnie to, że słowo stało się ciałem. I to jest po prostu szok. Ale w tak zwanym międzyczasie pojawia się tutaj postać świętego Jana, Chrzciciela, który daje o nim świadectwo i głośno woła w słowach: ten był, o którym powiedziałem, ten, który po mnie idzie. I to jest właśnie, jakby to powiedzieć, takie przeciwieństwo tych wszystkich, którzy chodzą tak bez tożsamości, tacy rozbici wewnętrznie i tak w ogóle tych, o których mówił Syrach.
Jan zna swoją tożsamość, on mógł być gwiazdą, mógł być, taki miał autorytet, ale Jan zna swoje miejsce i nie ma żadnych kompleksów. Dlaczego? Bo on wie, kim jest, jaką rolę wyznaczył mu Najwyższy w tym dziele zbawienia. I Jan nie ma z tym kłopotów, że jest tylko jakby heroldem zapowiadającym przyjście Mesjasza, a nie jest Mesjaszem. Dlatego jest właśnie wielki, bo rozumie swoją rolę, rozumie swoją tożsamość i w ten sposób nie jest zawadą dla tego, który przychodzi. Kochani, można by wiele na temat prologu Janowego jeszcze opowiadać, ale pójdźmy od razu do fragmentu listu do Efezjan. To jest też początek listu do Efezjan, który czytaliśmy w ramach drugiego czytania. Tutaj Paweł również mówi o tożsamości, tylko jeszcze głębiej. Paweł mówi, że uzyskaliśmy nową tożsamość ze względu na to, że zostaliśmy adoptowani przez Boga. Otóż tego się nie zrozumie, jeśli nie rozumiemy zwyczajów ówczesnych, że mianowicie adopcja w świecie rzymskim to miała bardzo poważne konsekwencje. Jeżeli kogoś adoptowano, to właściwie cała jego poprzednia tożsamość ulegała zniszczeniu, degradacji. On uzyskiwał nową tożsamość w rodzinie tego ojca, który go adoptował. Co więcej, jeśli na przykład żyjąc gdzieś tam wcześniej miał jakieś długi, to przez adopcję jego długi się anulowały. I zobaczcie, jaki to jest piękny obraz. Bóg nas przyjął za swoich, za domowników. Nasze długi w postaci grzechów zostały anulowane. A tak się dzieje we chrzcie. Paweł używa tej metafory po to, żeby pokazać nam, kim my jesteśmy. On rozumie, że można intelektualnie przyjąć, prawda, no jesteśmy zbawieni, jesteśmy dziećmi Bożymi, to wszystko wiemy i rozumiemy i tak dalej. Ale Paweł mówi tak: ja się modlę o to, by Bóg, Ojciec chwały, dał wam ducha mądrości i objawienia w głębszym poznawaniu Jego samego. By dał wam światłe oczy serca, byście wiedzieli, czym jest nadzieja, do której On wzywa, czym bogactwo Jego chwały i tak dalej, czyli kim wy jesteście. Bo to, że jesteście dziećmi Bożymi, to przyjęliście na rozum. A teraz chodzi o to, żeby serce tym nasiąkło, światłe oczy serca. Bo dzisiaj w psychologii nawet nazywa się to internalizacją, to znaczy takim wejściem do serca czy do głowy tego, kim jesteśmy. Ta tożsamość chrześcijan to jest coś niesłychanie ważnego, bo my możemy Możemy różnie o sobie myśleć, ale jeśli nie będziemy myśleli o sobie jako o chrześcijanach, którzy nie są tu za karę, tylko są dlatego, że zostali wybrani, są dziećmi Bożymi, jeszcze może nie rozumieją do końca swojej godności, ale na pewno nie są tutaj dlatego, że ktoś im kazał, że ktoś ich tutaj trzyma łańcuchem przywiązanych, tylko dlatego, że rozumieją korzyść, jaka z tego płynie. Można mieć bogactwo, wszystkie koneksje tego świata, ale na końcu dnia przychodzi pytanie o sens. Jeżeli zrozumiecie, kim wy jesteście, ale tak głęboko w sercu się tym przejmiecie, to przestaną was boleć na przykład takie docinki tych wszystkich, którzy uważają was za wsteczniaków, średniowiecze, bo do kościoła chodzicie, bo jesteście wierzący i tak dalej. To oni są tymi współczesnymi Grekami, którzy uważają, że posiedli naukowy dostęp do rozumienia wszechświata, podczas gdy zapytajcie ich, ile ten dostęp jest wart. Oni mogą się szczycić jakimiś matematycznymi obliczeniami i powiedzmy dostępie kodu do rzeczywistości, który zostawmy to na boku, a my mamy szczęście być w relacji z Ojcem Wszechmogącym, Bogiem, który nas adoptował i uczynił sobie bliskimi. I niech sobie mówią ci wszyscy, którzy mają tam ten kod dostępu i matematyczne rozumienie świata. <laughs> My mamy coś więcej. My mamy relację. I tej relacji się trzymajmy i obyśmy mieli takie oczy serca, które to widzą i które poza tym nie widzą swojego szczęścia. Życzmy sobie takiej prawdziwej chrześcijańskiej tożsamości.